Cześć, Paweł z tej strony. Ostatni tydzień to chyba najdłuższa przerwa w ciągu ostatnich kilku lat, kiedy nic nie ćwiczyłem. Z konieczności niestety. Przez ostatnie kilka tygodni miałem jakąś infekcję nosa, chyba alergia czy coś w tym rodzaju. I zanim w ogóle cokolwiek powiem, to mówię o katarze i tego typu sprawach. Jak kogoś to porusza za bardzo, to do zobaczenia w następnym filmie. W każdym razie miałem zatkany cały czas nos i zamiast sobie z tym poradzić tak jak powinienem był sobie z tym poradzić od samego początku, to przez pierwsze kilka tygodni używałem sprayu do nosa, mam coś takiego, Sudafed, nie wiem, czy to słuchało, czy nie. To jest chyba efedryna, ma to rozpuszczać, w ogóle udrażniać drogi oddechowe. Jest na to napisane nie używać dłużej niż 3 dni, bo może pogorszyć sprawę. Jako że jestem debilem, używałem tego przez jakieś 2 tygodnie i rzeczywiście zatkało mi ten nos tak, że nie mogłem praktycznie w ogóle oddychać. Doszło do tego, że ciężko mi się spało, nie mogłem się wysypiać, obudziłem się w środku nocy. W ogóle masakra, więc zeszły tydzień był... Nie jest tak, że byłem chory, ale miałem ciężkie sesje treningowe do zrobienia i w momencie, kiedy człowiek nie czuje się w 100% tak jak powinien, to zamiast zrobić taką ciężką sesję na 70% mocy, to lepiej sobie w ogóle zrobić odpoczynek. Nie przejmować się tym za bardzo, więc miałem kilka dni, gdzie nie robiłem dosłownie nic. Przez weekend zacząłem się trochę ruszać, poszedłem popływać, poszedłem na rower i w tym tygodniu już wracam do treningów. Ale o czym chciałem dzisiaj powiedzieć, to jak sobie z tym poradziłem, bo w ogóle od tego powinienem był zacząć, gdy tylko zacząłem mieć jakieś problemy z nosem. <sighs> Mówię, że wszystko da się załatwić taśmą klejącą, nie? Tomasz, jedna z osób, która śledzi fanpage na Facebooku, powiedział mi, żebym użył taśmy Kinesio. To są te taśmy, które używamy do stabilizacji stawów przy bieganiu, do symulacji mięśni, przy dłuższych biegach, by pobudzić odpowiednie mięśnie i rozładować obciążenia, na przykład ścięgna Achillesa i tak dalej, i tak dalej. I okazuje się, że można jej użyć także do pomocy w oddychaniu. Chciałem wam pokazać jak. Ja mam taśmę Rock Tape. To nie jest zwykła taśma klejąca, żeby była jasność. Taśmy... Ja mam gdzieś... A, mam tutaj kawałek. Taśmy te polegają na tym, że one są elastyczne w jednej płaszczyźnie. O, to jest do popieprzenia. Są elastyczne w jednej płaszczyźnie, więc możemy je rozciągnąć.
i są zupełnie nieelastyczne w drugiej płaszczyźnie. Więc musimy sobie wyciąć kawałek, który będzie elastyczny w ten sposób. Czyli to jest cięte wzdłuż taśmy. Wygląda to głupio. Zakrawa delikatnie o voodoo, magię i w ogóle jakieś masakry. I kurwa działa, naprawdę. W tym momencie mój nos jest taki na 70% powiedzmy. Co z tym robimy? Przyklejamy to sobie na nos, na rozciągnięte taśmie. Przyklejamy sobie go w połowie nosa. Przyklejamy dokładnie. Aktywujemy ten klej. I to końcówki nierozciągnięte dociskamy do nosa. I momentalnie oddycha się lepiej. Wygląda głupio. Nie ma to większego znaczenia. Po prostu nasz nos się delikatnie rozszerza i jest więcej miejsca na to, by powietrze sobie przechodziło. Do tego ja mam jeszcze ten problem, że kilka lat temu zatrzymałem samochód twarzą i przez to mam nos dosyć skrzywiony. Tego nie widać z przodu, ale od dołu już będzie to widoczne. Nie będę pokazywał z bliska, bo jeszcze mam troszeczkę strupów po tej całej zeszłotygodniowej przeprawie. Tomasz pisał na Facebooku, żeby to przykleić sobie od czoła na nos, żeby to po prostu podniosło nam nos troszeczkę. A wtedy by wyglądał trochę jak świnka. Nie, a tak poważnie to próbowałem jednej i drugiej metody, ta jest dużo lepsza, dla mnie przynajmniej. Więc od kilku dni jestem bez żadnych leków, bez żadnych sprayów, bez żadnych antyhistaminowych tabletek i tak dalej, i tak dalej. Oddycha mi się dobrze, wszystko się goi, wróciłem do treningów. Śpię w ten sposób, z tego względu, że nie potrafię oddychać ustami podczas snu. Gdy zaczynam oddychać ustami, budzę się, przewracam się, nie mogę dobrze spać. Gdy mam udrożniony nos, jest wszystko w porządku. Więc tak wyglądał mój ostatni tydzień, tak wyglądały ostatnie moje noce. Nazbierało się kilka pytań przeróżnych, czy tam przez YouTube, czy przez Facebook. Postaram się na nie odpowiedzieć w ciągu najbliższych kilku dni. A tymczasem idę sobie spać, bo u mnie jest godzina 9 wieczorem. Nos oklejony, można spać. Każdego czasami dopada, no ale była przerwa, wracamy do treningów za 4 tygodnie maraton. Hej!